Kochani, witam Was serdecznie na kanale Dotyk Chrystusa – Uzdrowienie przez wiarę. Dzisiaj zapraszam Was do wspólnej modlitwy o uzdrowienie przez wstawiennictwo świętego Józefa. Jest mi on szczególnie bliski, od lat doświadczam jego cichej, ale mocnej opieki. Wielokrotnie już mi pomagał w chwilach lęku, w trudnościach, w sprawach, które po ludzku wydawały się naprawdę niemożliwe. Dlatego z głębi serca proszę Go dzisiaj, aby także Wam wyprosił pokój, uzdrowienie i Boże światło. Święty Józefie, wierny opiekunie Jezusa i Maryi, przychodzę dziś do Ciebie z ufnością i pokorą. Ty znasz moje serce, moje troski, moje zmęczenie. Znasz także te miejsca w moim życiu, które najbardziej potrzebują uzdrowienia. Proszę Cię, jako dziecko prosi Ojca, wstawiaj się za mną u Boga. Uproś mi łaskę uzdrowienia w ciele, jeśli choroba odbiera mi siły, w duszy, jeśli rani mnie smutek lub osamotnienie, w myślach, jeśli mieszka tam lęk, zamęt czy niepokój. Niech Bóg dotknie tych miejsc, które tylko On może uleczyć. Święty Józefie, który bez wahania chroniłeś świętą rodzinę, otocz mnie swoją ojcowską opieką. Uproś mi dar pokoju, odwagi i wytrwałości. Prowadź mnie drogą zaufania, nawet wtedy, gdy nie widzę jeszcze rozwiązania. Przynoszę Ci także moją intencję. W tym miejscu możecie wypowiedzieć swoją prośbę. Proszę, przedstaw ją Panu i wyproś to, co najpełniej zgadza się z Jego wolą. Niech Boża miłość wypełni moje życie. Niech Jego światło rozproszy mrok, a Jego pokój zamieszka w moim sercu. Święty Józefie, dziękuję za Twoją opiekę i wstawiennictwo. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.